No nie jest y, chyba wielkim zaskoczeniem, że pan Zbigniew Ziobro usilnie unika stawiennictwa przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Sama dostępność członków komisji do materiałów, do zeznań, które już odebraliśmy od świadków i konfrontacja z tymi zeznaniami Zbigniewa Ziobro jest dla niego bardzo niekorzystna, więc póki może, będzie konsekwentnie unikał. Dlatego konsekwentnie, tak jak w przypadku każdego świadka, chciałbym dzisiaj złożyć wniosek o to, aby rozpocząć procedurę związaną z zatrzymaniem i doprowadzeniem przed Komisję Śledczą do spraw Pegasusa pana posła Zbigniewa Ziobro. Z racji tego, że pan Ziobro jest parlamentarzystą, procedurę należy poprzedzić wnioskiem do prokuratora generalnego, żeby uchylić immunitet i myślę, że jeżeli dzisiaj Wysoka Komisja podzieli ten pogląd, jest szansa, żeby jeszcze w lipcu ten immunitet procedować, jego uchylenie, a na początek września wyznaczyć ten termin tak, żeby Sąd Okręgowy w Warszawie miał przestrzeń, żeby ten wniosek rozpoznać. I zwracam się z uprzejmą prośbą do członków komisji o przychylenie się do mojego wniosku. Dziękuję bardzo.